Cześć kochani, dzisiaj kolejne kwiatuszki z tkaniny. E, tutaj jest różowa tkanina usztywniona. I to jest taki wykrojnik, chyba to był z Ali. Mm, taki mi się najbardziej podoba, troszkę podobny do e, kwiatów wiśni. I tutaj mam ten tusz. To są trzy um, różne rozmiary tych kwiatków, więc tutaj um, na środeczku tym takim beżowym tuszem lekko przytuszuję. Będę na razie wszystkich robić. Zobaczymy, jak tam wyjdzie. W tym momencie sobie nagrzeję nagrzewnicę. I tu mam tą końcówkę takiej kociej łapki, tylko ja mam czterymi tymi ząbkami. Jeszcze są z trzema. Te końcówki to już w zależności jakie tam macie. Ja akurat chyba te końcówki dokupiłam sobie na Ali. Bo sama ta nagrzewnica nie jest droga, tylko te, te końcówki, żeby dobrać sobie jakie się tam podobają. Takie podstawowe to ja mam. Ja mam tylko kilka, czyli podstawowe mam te kuleczki i mam to takie do robienia, jeszcze nie próbowałam do robienia róży, takie dłutko długie. I stopniowo będę sobie e, wypróbowywać końcówki i wtedy w zależności tego, co potrzebuję, takie będę sobie po prostu do y, zamawiać. To już mogę odłożyć. Środeczki będą takie różowe, to jest taki chyba brudny róż tutaj na tym. Klej na gorąco też już się grzeje. I tutaj y, taka gąbeczka. Ja mam z tych grubszych. Y, to też możecie, w zależności jaką grubą chcecie, możecie też normalnie korzystać z tych zwykłych takich gąbek, które y, używaliście do wygniatania foamiranu. Tylko po prostu trzeba jakiś materiał na to dać, żeby, bo się mogą przyklejać i, i się ta bombka zniszczy. Mm, tutaj jeszcze kawałek drucika, ale to za chwilkę. Chcę, żeby mi się ugrzało.
Tu mam taki brokat, to jest ze sklepu Foamiran Polska. I widzicie, on ma taką fajną buteleczkę, że tylko się delikatnie naciska i po prostu leci. Także tu troszkę kleju i tego brokatu. I jak on wyschnie, to będzie fajnie wyglądał. Nie za dużo tego kleju, żeby mi nie przykrył wszystkich tych.
No i takie proste, delikatne kwiatuszki do karteczek y, są gotowe. Jak widzicie, y, praca z tkaniną nie jest wcale trudna i nie jest bardzo pracochłonna, bo nie trzeba nic y, kręcić, y, wykręcać w rękach. Także y, no, tutorial jest gotowy. Jeśli macie jakieś pytania, to po prostu piszcie w komentarzach. Tkaninę oraz ten brokat możecie znaleźć w sklepie Foamiran Polska. Zresztą mnóstwo środeczków, pręcików i różnych innych środeczków do kwiatów również. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia wkrótce. Pa!